Usiądźcie wygodnie. Idziemy dalej, moi drodzy, za Chrystusem Królem. Orędzie bardzo stare, z listopada dwa tysiące dziesiątego roku. Wszyscy, którzy się oddacie Bogu przez intronizację, jednostki lub zgromadzenia, które dokonały tego aktu intronizacji, będą ocalone. Napisz. Jeśli kto uczyni jeden krok, ja uczynię dziesięć. Tak postąpię wobec ciebie i tak postępuję wobec tego miasta. Tu w tej chwili jest mowa o świętej pamięci już biskupie Stanisławie Stefanku. On dokonał intronizacji miasta Łomży. On te słowa widział, dziś mogę wam zdradzić. Nigdy nie zaatakował naszej, moi drodzy, naszej pielgrzymki na Wykrocie. Mieliśmy tam swojego gońca, który docierał z orędziami. On je czytał. Między innymi to orędzie też dostał. Zmieniła się miotła wraz ze śmiercią biskupa Stefanka. Zaczęła się rzeź pielgrzymki. Teraz się uspokoiła. Ale sześć lat to była jedna wielka rzeź pielgrzymki na Wykrot. Wielokrotnie spadałem z ambony. Kuria Łomżyńska napisała ponad pięćdziesiąt komunikatów na temat wykrotu i one były czytane co miesiąc. Ponad pięćdziesiąt komunikatów. Będą robili z tego habitację kiedyś. Napisz, jeśli kto uczyni jeden krok, ja uczynię dziesięć. Tak postąpiłem wobec ciebie i tak postąpię wobec tego miasta. Wiem, że nie jest to miasto doskonałe. Chodzi o Łomżę. Wiem, że nie są doskonałością jego duszpasterze, ale ja nie pragnę doskonałości, ale woli. Woli doskonałej. A tą jest poddanie się mojej woli, bo ta jest jedyna doskonała. <clears throat> Największy przekręt w formie duszpasterstwa i prowadzenia dusz w konfesjonał na czym polega? Że gadają wam, że wy za życia będziecie doskonali. I mordują was.
Zamiast się za- skierować wzrok na Pana Jezusa, to skupiają się na waszym wysiłku. Choćbyście się skichali, nie będziecie doskonali. Kapujecie? Tego się wam nie udał. Ty jesteś tylko człowiekiem. Dlatego posłuchajcie, co mówi Pan Bóg, bo to jest takie zdanie, które wam zmieni wasze myślenie. Wiem, że to miasto Łomża nie jest doskonałe i wiem, że nie są doskonałością jego pasterze. Ale ja nie, to nie znaczy, że są źli i że Pan Bóg ich nie kocha i nie przyjmuje modlitwy, kapujecie? Ale ja nie pragnę doskonałości, ale woli. Woli doskonałej, a to jest poddanie się mojej woli, bo ta jest jedyna doskonała. Cały ten trik bitwy z nami. Mnie wmówiono, że mnie posłusznym. To, co robicie w pobożności, jest dobre, ale wy jesteście źli, bo idziecie za nieposłusznym. Nienawidzą was, bo chodzicie w czerwonych płaszczach i głosicie intronizację. Taka jest wola Boża. A oni mówią, takiego wała. Czyli tu jest cały trik tej bitwy. Demolują Boga, demolują wiarę i mówią, to jest wola Boga. Przyglądnijcie się, jaki jest faryzeizm szafarzy komunii, który do mnie czasami do niej podejdzie, to pierwszy mówi, że on jest posłuszny biskupowi. Wiecie, jaki to jest trik? Co to, a biskup jest normą prawa Kościoła? Biskup jest chodzącym Pismem Świętym, czy, czy hinduską krową? Też nie jest doskonały, też się myli. A oni stworzyli koncepcję, skoro jest biskupem, to wszystko, co robi, jest nieomylne. Nie, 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 tak Kościół nigdy tej funkcji nie ustawiał. Czy myślicie, że biskup Stanisław był doskonały? Jako historia by wycinął karty, ale po co? To nie jest istotne. Wykonał wolę Bożą. Czy rozumiecie? I tu go Bóg miłuje. A dzisiaj dobrze wiecie z nauki o odpustach, że winę wam kapłan daluje w konfesjonale. Ale jest problem czego? Kary. Bo każdy mały grzech czy duży, za tym idzie kara.
I teraz jeśli wierzycie w odpusty zupełne, w odpusty cząstkowe, no to pomagacie sobie, bo za siebie ofiarujecie, no i pomagamy, moi drodzy, duszom w czyśćcu czyśćcowym. Niwelujemy tą karę. Czy to rozumiecie? Oni wcześniej wychodzą z czyśćca, a daj Boże, wy nie pójdziecie do czyśćca, bo jak będziecie zapobiegliwi o siebie, no to wszystko to odpokutujemy. Klęczenie na kolanach na adoracji jest pokutą? Bóg powiedział, jest. Ale za to dziś my odkryli, mamy dziesięć lat. A za siedem dni mamy odpust zupełny. Wszystko to odgrzebujemy. To się jeszcze dzieci utrwali, no i walczymy. Jak nie chcą wierzyć w odpusty, machnijcie na nich rękę. No będą poznawali potęgę ognia. Jakiż to jest problem, dzieci? Ja wam nic innego nie głoszę, tylko to, co mówi Pan Bóg. Czy myślicie, że nie mam pokusy, żeby już machnąć ręką na tą bitwę? sześćdziesiąt pięć lat. Idziesz, chłopie, spadnie, idzie nowy. Ale to mnie pociesza, co mówi Pan, Pan Bóg. Ja nie pragnę doskonałości, ale woli. Woli doskonałej, a tą jest poddanie się mojej woli, bo taka jest i bo ta jedna jest doskonałą. Mamy też takie orędzie, do niego dojdziemy. Bóg powiedział tak. Mnie nie interesuje, jak daleko, ja to parafrazuję, świat zaszedł w przestrzeń zła. Może to wyglądać katastroficznie, sodoministycznie, kapujecie, nie wiadomo jak. Ale jeśli wykona moją wolę, uratuję ich. I intronizacja jest tym ratunkiem dla tej sodomicznej cywilizacji. To oni jak wścieknięci nie, nie, nie. Nasi przywódcy nadają się, trzeba byłoby ich zatrudnić do ogrodnictwa. Wiecie w jakiej pozycji? Psa. Bo sam nie zje, a nikomu nie da. Do tego się nadają. Do ogrodnictwa wiązać na drutach czy na łańcuchach, niech szczekają i bronią jabłek. Ja bym z radością jednego biskupa na moim wzgórzu teraz przywiązał, żeby mi jelenie widzieli, pokazywałem, co na winnym gronie wyrabiają. Ze dwóch biskupów bym przywiązał, bo by mi nie obgryzały tych winogron. Sami nie zjedzą, ale nie dadzą jeleniowi, mam pożytek z tego, kapujecie? I świat ma w nosie Boga, ale przez intronizację będzie uratowany. Ci, co przyjmą Jego wolę. Więc w Polsce nie muszą być tłumy w Częstochowie, dzieci. Kapujecie?
Na intronizacji może być kilkanaście osób. Czy we Lwowie w katedrze były tłumy? Dzieci garstka, wszystko uciekało, miasto niezdobyte jeszcze. Dzieci, garstka wtajemniczonych. Ten, co się zna na prawie, żeby wpisać to do uchwał miasta, potrzebny król był, ze dwóch biskupów, paru senatorów, a później się robi z tego wielką szopkę w wymiarze, że gdzie, gdzie tam? We Lwowie tego dnia nikt nie wiedział, że była Matka Boża obwołana królem Polski. Lwów miał na, na głowie tyle problemów. Ukrainiec rżnął, Tatar napadał, Szwed był obok. Szwed był koło Sanu w tym czasie. Kto wierzył, że to zadziała? Kiedy wola człowieka poddaje się mojej woli, mówi Pan, staje się doskonałą, ponieważ znika w mojej woli tak, że człowiek nie pełni już swojej woli, ale moją wolę pełni. Czy się coś kiedyś takiego dokonało w naszym życiu? Pamiętacie to? Przecież tuśmy mieli inicjację, któryś tam numer rzędu. Oddanie swojej woli pod panowanie woli Pana Boga. Każda żertwa to już była oddanie twojej woli pod panowaniem Matki Bożej, Ducha Świętego czy Boga. Wy już swojej woli nie macie dawno. Dlatego nie rozumiem tych z rycerzy, którzy nie mogą pojąć tego, są po inicjacjach. Komuście wy zasprzedali duszę? Kogo to Pan Bóg formował? Dlatego bitwa nabiera kolorystyki, dzieci. Media znowu o mnie piszą, znowu pokazują tajemnice. Dzieci, do Bogu niech będą dzięki. Już tak się martwiłem, bo tak milczeli przez dwa lata. Teraz zapisz. Nikt, kto się odda w moją opiekę, nie zostanie odrzucony. Wiem, że w niejednej rodzinie to była robiona intronizacja w ukryciu. Ale te kołki martwiane nie muszą o tym wiedzieć. Wyście dokonali, będą ratowani ten dom.
Dawałem wam ten przykład, co się działo w jednej rodzinie, jak dzieci była intronizacja, jak demon wrzeszczał przez małżonka. A później dostał łaskę. Dzieci tak pilnował żonę, żeby dokończyć tych wszystkich inicjacji. Do dziś jest gorliwy w swojej pobożności wierze. Niech mój biskup pozna. Teraz Pan Bóg mówi do biskupa Stefanka, który po ludzku nie był doskonały, ale wypełnił wolę Boga. Niech mój biskup pozna, jak pięknie mówi o nim Bóg, że co, że co uczynił, było moją wolą i istnienia, które ocalił tym aktem, wszystkie mu policzę. Dzieci, wiecie, jak Łomża jest zabezpieczona? Jedno z najbezpieczniejszych miast w Polsce. Wolą i istnienia, które ocalił, było moją wolą i istnienia, czyli ludzi, których, które ocalił tym aktem, wszystkie mu policzę. Dzieci, patrzę dalej. Z perspektywy łaski, po tym akcie żaden łomżanin nie będzie potępiony, jak umarł. Kapujecie? Każdy łomżanin otrzyma łaskę i światła Ducha Świętego w godzinie śmierci. Zrobił to biskup świadomie, na rozkaz Pana Boga z naszych orędzi. Rozumiecie? Bo on te orędzia dostał. Dzieci, i nie bał się. Tu ma teraz podziękowanie. Bo nasz goniec do niego dotarł i mu pokazał, o co Bogu chodzi. Czasami po latach długich będę wam mówił tu i takie światełka, żebyście wiedzieli, że nigdy nie byliśmy sami. Kto mi choć jedną duszę ocali, niech wie, że ta każda dusza będzie orędować za nim przed moim tronem. Znamy się już większy, prawie piętnaście, może troszkę mniej lat. Dzieci, kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy dusz ochrzciliśmy. Czy się za nami nie modlą? Ilu omodliliśmy grzeszników? To są setki tysięcy w każdej branży.
Pomyślcie, niech Pan Bóg da, na, da każdemu z nas w bractwie dziesięć dusz do omadlania razy dzieci tysiąc sześćset. To jest sto sześćdziesiąt tysięcy przyjaciół. A jak dostaliśmy dzieci po sto dusz, to już jest milion sześćset. Zdajecie sobie sprawę, jaka nasza armia jest szeroka? Pomyślcie, ile o, o, ocaliliście dusz, odmawiając codziennie w pacierzu świadomie tę modlitwę za tymi, którzy teraz konają w grzechu ciężkim. Jutro wam wyjaśnię, ta modlitwa ma odpust zupełny, jeszcze na prawach toties quoties. Dziś było już mało czasu, bo my do czwartej byli zajęci, ale jutro z wami przeczytam tę modlitwę przy Sanctissimum po raz drugi i będziecie mieli odpust zupełny, rozumiecie? Ten ranny z pacierza, bo go połączycie ze mszą świętą, a później przeczytamy drugi raz kolejny odpust, bo ten odpust ofiarujemy za tych, co konają w grzechu ciężkim na całym świecie. Czy zdajecie sobie sprawę, jakie mamy ogromne audytorium, którzy za nami orędują? Jeśli gazeta i strona krakowska i inne o nas pi- piszą, to dzieci są narzędziem Boga. Jak, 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 jak ja nie mogę kochać Gazety Krakowskiej, jeśli ona pisze wyraźnie, leje wodę królowej Polski w niebo wziętej Asumpta. No dzieci, no spróbujcie wymyśleć jakiś produkt, żeby już w ciągu trzech tygodni o nim było głośno w Polsce, żeby wiedział sanepid, żeby wiedzieli, że powstała w Polsce nowa rozlewnia, nowe przedsiębiorstwo. Tak logicznie pomyślcie. Czy mógłby ktoś lepiej pomóc? Dzieci, a jak się zaczną dziać cuda, bo ta woda jest darem króla, no to i my będziemy musieli budować rozlewnię. I znowu urzędy, i rozumiecie? Jeśli to zacznie działać przez wiarę, a jeśli ja wam podaję prawdziwe składniki wody, bo jest przebadana w instytucie i ma normy och, ach, czy ja nie wolno mi podać wina moim ukochanym dzieciom? Dla bezpieczeństwa tylko będzie na naklejce, pijesz na własną odpowiedzialność. Tak jak na pustelni macie. Wchodzisz na teren pustelni z własnym ubezpieczeniem. Jeśli go nie masz, a coś ci się stanie, mnie to gruszka obchodzi. Popatrz, co tam pisze na drzwiach, pisze. I wtedy ci wszystko mamy spokojnie, przecież mamy jeszcze Pana Boga. Ale ja muszę wymyślać triki technologiczne, żeby się do mnie nie doczepiali.
Dlatego pomyślcie, ile uratowaliśmy dusz. Jakie morze dusz modli się o intronizację. Kiedy byliśmy na Grunwaldzie, Pan Bóg tam w jednym orędziu mówił, żebym w nowennie ogarnął wszystkich świętych europejskich. Dzięki badaniom liturgicznym znaleźliśmy dokumenty, że za czasów króla Zygmunta Wazy wszyscy święci szwedzcy są przyznani Polsce. W nowej litanii aż dziesięciu ich wprowadzę do litanii pielgrzymstwa polskiego. My mamy na to papier, bo Szwedzi wybili kult świętych, więc my przejęli wszystkich świętych. Polska przejęła wszystkich szwedzkich świętych. Za kogo się przede wszystkim modlą? No za swoją ojczyznę, bo dla nich teraz Polska jest ojczyzną. Także panie Gerdzi, jak załatwisz u papieża pismo, że święci niemieccy przechodzą na własność Polski, to my to wszystko wykorzystamy. Nie bójcie się świadczyć o mnie, nie bójcie się mojego królowania. Moja nagroda jest dla was dalece przewyższa wszelkie zaszczyty ziemskie. Gdybyście wiedzieli, jakim wygnaniem jest świat i wszystkiego zaszczyty, to ułuda, to mara, dzieci, to minie, pozostanie w świecie, pozostańcie w świecie rzeczywistym, jakie jest moim królestwo, albo królestwo szatana. Pozostaniecie w świecie rzeczywistym, pozostaniecie w świecie rzeczywistym, jakim jest moje królestwo albo królestwo szatana. Dzieci, jak ja Bogu dziękuję, że mi zabrali uczelnię. Wydział historyczny, malutki gierdziołek, prawie więcej wykładowców niż studentów i to wszystko się dogrzewa. Ta cała kadra wiecznie niedogrzana i cały czas problemy. Dzieci. To dopiero mam teraz uniwersytet, dzieci. To dopiero jest moja katedra, jak mam świadomość, że tam mnie słucha tysiąc ludzi, a jutro to kazanie przesłucha, przesłucha piętnaście tysięcy ludzi. To dopiero jest katedra, dzieci. To dopiero jest życie. I świadomość, że wypuszczam w tamtą stronę słowa Boga, które jest żywe, które jest Bogiem, które przemienia, które, które mieli. Napisz.
Troszczcie się o zbawienie dusz, które wam powierzyłem, abyście mi ich do mojego królestwa przyprowadzili. Napisz. Najwyższe są dla mojego kapłana, najwyższe są kapłana słowa, ale nad nim znajduję upodobanie w słowach, jakie do mnie wymawia biskup. Czyli słowa kapłana są Bogu bardzo miłe, ale nad słowami kapłana są słowa biskupa, gdy je wymawia. Więc jego słowa są słowami, których słucham z największym upodobaniem i słowa jego słuchałem. Chodzi o biskupa Stefanka. Dzieci, przyjdę do was i zarządzę moją wolę. Odtąd ja postanawiam, a wy służcie mi wiernie. Tak jak wam powiedziałem, nie pytać się kiedy, jak to będzie. Od pewnego czasu o wszystkim Bóg postanawia. Ja dostaję nacisk wewnętrzny, strzała, pobudzenie. Bóg ma różnorakie formy pobudzania mnie. Przez urzędy państwowe, przez policję. On wie, kiedy mi trzeba dać zapał, bo ja wtedy dużo więcej widzę, jak jest wokół mnie wojna i pali się wszystko. Ochronię to miasto, bo taka jest wola mojej matki i moja. Teraz słuchajcie uważnie mojego głosu, bo wiele będę mówił do waszych ust. Bo to dopiero początek orędzi. My wtedy dopiero wydali chyba dwa orędzia, albo jeden tom. Dziś mamy dzieci już trzydzieści. Panie, mów do nas, chcemy wszystko wykonać, bo my Twoi. Amen.